Z przełożenia macie kartę diabła. I jest to karta związana z kontrolą. I najprawdopodobniej wodniki w tym roku mają się wykaraskać z sytuacji bądź relacji, które po prostu przejmują nad nimi kontrolę. No, musicie tutaj zobaczyć sprawy takimi, jakie naprawdę są, przyjrzeć się im, aniżeli tutaj sobie powiedzmy wymyślać, że jest inaczej. I oczywiście wiadomo, że wszystko zależy od percepcji, ale no tutaj tak trzeźwo trzeba ocenić sytuację. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że no, diabeł tutaj, właściwie nawet zobaczcie, jak jest pokazany, on tutaj przejmuje pałeczkę. On tutaj przejmuje kontrolę, więc niewątpliwie dla części z Was jest to rok przejmowania kontroli. Na przykład jestem w relacji, która mi nie odpowiada. Przejmuję kontrolę nad swoim życiem i po prostu z tej relacji wychodzę. Albo żegnam się z pracodawcą, który nie daje mi tego, czego ja potrzebuję. Jeśli chodzi o